Nadchodzi 4657 odcinek serialu Klan, a w nim prawdziwy rollercoaster emocji. Podczas gdy serce Bożenki może zabić dla kogoś nowego, Norbert znajdzie się na krawędzi załamania. Sprawdź, co jeszcze przyniesie los bohaterom i kogo Pawełek spotka podczas swojego wyjazdu w góry. Ostatni odcinek serialu Klan dostarczył widzom solidnej dawki emocji, mieszając poważne zagrożenia z osobistymi dramatami. Obawy Waldka dotyczące rodziny Kuglów okazały się słuszne, gdy ich przedstawiciel bez ogródek zażądał haraczu za tak zwaną współpracę. Tymczasem u Oli i Rafała wybuchł poważny konflikt, gdy kobieta uświadomiła mężowi, że zapomniał o śmiertelnym ryzyku, jakie niosłaby dla niej ciąża z powodu obciążenia genetycznego. Nie zabrakło również zawirowań miłosnych, w których Norbert błagał Roxy o drugą szansę, a do samotnej Bożenki w restauracji dosiadł się mężczyzna ze złamanym sercem. Postacie stanęły przed trudnymi wyborami i nieoczekiwanymi sytuacjami. Jakie będą ich następne kroki? W nadchodzącym odcinku Kamila, odwożąc Zuzę na masaż, wysłucha opowieści o jej niedawnym spotkaniu z intrygującym mężczyzną. Ich rozmowę przerwie niespodziewane pojawienie się Tomasza, który z bukietem kwiatów będzie poszukiwał gabinetu Bożenki. Tymczasem Norbert odwiedzi Sandrę pod pretekstem wręczenia Marysi bloku rysunkowego, jednak jego zły stan psychiczny nie umknie uwadze byłej żony, która domyśli się, że powodem jest Roxy. Napięcie Norberta znajdzie swoje ujście w warsztacie, gdzie dojdzie do emocjonalnego wybuchu, wzbudzając niepokój Antka o jego zdrowie. Równocześnie Pawełek, planując wyjazd na narty, natknie się na uczelni Natole i Aśkę, które, jak się okaże, również wybierają się do tej samej miejscowości. Wątki rodzinne skupią się także na Rafale, który wciąż będzie próbował przeprosić Olę za swoje zapomnienie, a także na Leokadii, która zmęczona opieką nad dziećmi poprosi o wsparcie Leopolda, oraz na dramatycznej scenie na lotnisku, gdzie próba Klan odcinek 4657. Kiedy, gdzie i o której emisja? Fani najdłuższej polskiej telenoweli z niecierpliwością wyczekują na dalszy rozwój losów swoich ulubionych bohaterów. Nadchodzący epizod z pewnością dostarczy wielu emocji i nieoczekiwanych zwrotów akcji, które na długo zapadną w pamięć. Aby nie przegapić kluczowych wydarzeń w życiu rodziny Lubiczów, warto już teraz zapisać sobie datę premiery.
Premierowa emisja 4657 odcinka serialu Klan odbędzie się w czwartek, 19 lutego 2026 roku, o godzinie 18:10 na antenie TV Scoop Pierwszy Klan. Opis serialu i Klan to prawdziwy fenomen na polskiej scenie telewizyjnej, który od 1997 roku nieprzerwanie gości w domach milionów Polaków. Serial opowiada o losach wielopokoleniowej rodziny Lubiczów, w których codzienne radości, smutki i wyzwania znajdują odzwierciedlenie w życiu każdego widza. To właśnie ta autentyczność i bliskość sprawiły, że pokochaliśmy bohaterów jak własną rodzinę i z zapartym tchem śledzimy ich perypetie. Za sukcesem produkcji stoją nie tylko wciągające scenariusze, ale również niezastąpiona obsada, w której znajdują się takie gwiazdy, jak